Czytam komentarze i ktoś mi napisał, żebym przestał pierdolić i obejrzał T V N, to w końcu dowiem się czegoś mądrego. No dobra, dajmy im ostatnią szansę.
A jak, powiedz, w takim ogonie się poruszasz po lądzie? Jeśli chciałbyś na przykład, nie wiem, przejść z jednego miejsca studia do drugiego, to to jest możliwe?
E, Ja ci powiem, jak chcesz.
Czego wynieść?
Syren ma, e, swoich pomocników.
Ma swoich ludzi od tego.
Syren ma swoich ludzi. Zapraszamy. Życzymy ci szczęścia, pokazów, ogona i szczęścia innych ludzi, którzy cię widzą.
Armia Syrena. Dziękuję bardzo.
Żegnamy Syrena.
Erek, podziwiamy twoją pasję. Chociaż nie do końca ją rozumiemy, ale jesteś, jesteś niesamowity.
Jesteś wielki, trzymaj się, pa.
Ploteczki uciateczki. Heidi Klum jak co roku, proszę cię, znowu zszokowała kostiumem na Halloween. No w tym roku modelka przebrała się za meduzę, wiecie, to taką, co miała węże i tam, wiecie, no tym takim wzrokiem zamieniała w kamień.
Uwaga, patrz teraz. Hoppa! I powiem ci, że to były nawet... Szanowni Państwo!
Dla ciebie pogląd taki, że mamy zmiany klimatyczne, że płonie ziemia i że mamy tragedię na naszych oczach, jest kompromitujący, a oglądałeś to, co się dzieje w, Kal- w Kalifornii?
Co to znaczy, że drugiego października spadł już śnieg i taka pokrywa dosyć pokaźna?
Co to znaczy? No co to znaczy? No jest dziesięć centymetrów śniegu, jest minus osiem.
Muszę przyznać, nie zawiedli mnie. Trzymają poziom. Ten sam od lat.